Co by się stało, jakby Astro Juggernaut walczył dalej z G-Manem? Jestem ciekaw i Tytanami, a wy? Sprawdźmy to. Mamy nową serię Robloxową od Source Model Animator. Zobaczmy, słuchajcie, no G-Man tu wciery dostaje i to ostre, ale będzie. Zostawcie lajka. Tytani w akcji. Ciekawe, czy Tytani będą z G-Manem razem walczyć? Jestem ciekaw, ty, jak to wyjdzie. Patrzcie, oni tu nie uciekają, tylko zostają. Ten sam Ty, rol, zniszczą go. G-Man tutaj nie da mu uciec, lol. Aha, czyli G-Man by mu nie dał uciec, nie? Rozwalili go kompletnie. Teraz Juggernaut się wkurzył, nie? No ale Tytani się powinni pojawić, nie? Jest i Tytan TV Man kontra Juggernaut. Czemu on G-Mana atakuje? Juggernauta atakuj, kolego. Też by go tak sparaliżowało? Ciekawe. A gdzie jest Tytan kamera? No rękę mu oderwał, Jezu. Jasny gwint, widzieliście to? Lol. Ale mu rękę oderwał. A gdzie jest Tytan kamera w ogóle? Co się z nim dzieje? Ty, przejął to tymi rękoma. O jacie. Ty, ciekawe, czy by dał radę, czy ta energia nie jest za duża. Jest i on. Wstawaj. Wstawaj, Tytanie, dasz radę. Ty, może daliby radę tak, słuchajcie. No ale potem by inne Astro nadleciały, to raczej by się źle skończyło moim zdaniem. Ciekawe, czy ta tarcza go ochroni, jak myślicie? Dalej ta tarcza działa na tyle. A jakie dźwięki normalnie. Rura gdzieś leci metalowa. Muzyczka w tle też, mam nadzieję, że praw autorskich nie będzie, bo będzie problem.
Nie, oni by w Juggernautem szans nie mieli moim zdaniem. Więc to takie na wyrost troszkę, ale dość spoko animacja, ale my mamy więcej, słuchajcie, bo jest nowy Beacon Virus również, więc nadrabiamy wszystkie te animacje. Dzięki. Oni tu uciekają, nie? Jak pamiętacie. O kurde, tu jest większy, lepiej go omiń. No to raczej was koniec, słuchajcie. Lol, jak nimi rzucił. A, kurka. O jacie, ten jest pod autem. Pomóż mi, proszę. O kurde, a tu następny leci. No to pozamiatane. No i guest toilety, słuchajcie, mamy robloxowe Skibidi. Nadrabiamy to, bo zaległości mamy dość spore. <laughs> Baldi, ty co tu, Bloody czy Baldi? Baldi's Basic, nie? Co tu robi postać? Misja od naukowca Beacon Boya, chłopca Beacon. Ta misja jest ważna, ponieważ musimy eksplorować czy odkrywać starą gestową bazę. Tam mogą być jacyś ocaleli. Ciekawe. Ciekawe, co oni tu będą kombinować. No nie wiem. Ciężko, ciężko tutaj to wszystko ogarnąć, nie? O Jezu, tu są ci. No ale gdzie oni? To jest jakaś grupa, nie? Oni tu gdzieś walczą. Jakaś kolejna grupa walcząca. Ty, u mnie chyba burza będzie zaraz. Nie zdziwię się, jak mi wysiądzie. Czekajcie, pogodę sprawdzam. Nie wiem, grzmi trochę, a tu nie pokazuje, żeby... Ciekawe. Dobra jest ta seria, powiem wam. Skibidi Roblox to jest... Powinien nazwać sobie to Skibidi. Skibidi Guest Toilet Roblox. O kurde, a co to jest jakiś... O, to jest...
Hello, everyone.
Ty, on ma jedną nogę krótszą chyba. Cześć wszystkim.
I have a new toy for you guys.
Mam dla was nowe zabawki.
<laughs> Spray gas at them.
I się śmieję. Rozpyl gaz na nich.
Oj kurde. To się dobrze nie skończy, coś czuję. LOL. Ty, przejęli kontrolę nad nimi. Są tak jakby zainfekowani, nie? No i mamy 34, najnowszy odcinek. Tu dalej jest taka rozwałka, jasny gwinty. Te wybuchy, co tu się dzieje? Fajne to robi, powiem ci wam ten V-Gaming, czy jak to tam nazwać. Okej, całkiem nieźle. A to są co to, nuby, czy jak nazwać tą postać? I to są, w ogóle tu są jacyś dziwni tacy postacie, to jacyś youtuberzy albo coś takiego? Tak mi się wydaje. Co to, pralką tam ktoś rzucił? Ale mnie kark boli. LOL. Ty, jaką lasery oni mają. Wow, niesamowite. A ci to znowu kto? Jasny gwint, ja się tu gubię. Ty, tu jest tak dużo tych ras, że aż ciężko określić, kto jest kto. Bo ten przeżył, tyle dobrze, nie? Ale jest poniszczony strasznie. O nie, to ci z tym gazem. O kurka. A i ci, co są kontrolowani. I ten agent też tu jest. Oj, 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 no to źle się dzieje. Ty, G-Man tam był? Wow, ty.